W 15. niedzielę zwykłą sięgamy do Ewangelii Świętego Łukasza. Staje przed nami uczony w piśmie, ten, który znał prawo Boże. I on pyta Pana Jezusa, co mam zrobić, żeby osiągnąć życie wieczne? A Jezus go pyta, znasz przykazania? Co jest napisane w prawie? I ten odpowiada, będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całą swoją mocą i całym swoim umysłem, a swego bliźniego jak siebie samego. I Jezus go pochwalił. Dobrze odpowiedziałeś. To czyń, a będziesz żył. Jednocześnie ten uczony w piśmie pyta Jezusa, kto jest moim bliźnim? I Jezus przedstawia los człowieka dotkniętego ogromnym cierpieniem. Los człowieka, który był w drodze i niestety został napadnięty przez zbójców, poraniony, bardzo cierpiący. Spotyka Samarytanina, a właściwie Samarytanin pochyla się nad tym człowiekiem i jak to dobrze, że ten cierpiący ma nad sobą tego pełnego miłości człowieka, który się zajął nim, który mu dopomógł. I Jezus później pyta uczonego, czy już wiesz, kto jest twoim bliźnim? I ten przekonuje się, że ów Samarytanin okazał się wyjątkowym, bardzo kochającym bliźnim. Znajdujemy się przy domu księży emerytów w Korczynie. Przez jaką drogę przeszli ci, którzy znali Pismo Święte, którzy w wielu kazaniach, w wielu pouczeniach, katechezach, w konfesjonale, w rozmowach z ludźmi głosili Słowo Boże.
Czy dotknęły ich różne zranienia i kpiny z tego, że głosili Słowo Boże? Różne są losy kapłanów. I każdy z nich pewno opowiadałby bardzo wiele, co przeżył w swoich parafiach, w kontaktach z bliźnimi, jakie przeżył trudności, problemy związane z budową kościoła, z postawami, które nie miały nic wspólnego z miłością, wprost przeciwnie, z jakimś atakiem. I teraz ci kapłani oczekują, aby w sposób samarytański pochylili się nad nimi lekarze, pielęgniarki, ci, którzy mogą im pomóc w obecnym etapie życia. Przez wiele, wiele lat mówili, że Chrystus jest tym, który panuje nad aniołami, archaniołami, tak jak mówi do nas święty Paweł w liście do Kolosan, że jest chór panowań, księstw, mocy i Chrystus nad nimi panuje, również panuje nad ludźmi. I ten Chrystus, który przyniósł pełnię miłości, On wnosi swoją łaskę w te wspólnoty po to, aby kierowały się przede wszystkim przykazaniem miłości. Jadąc tutaj do Korczyny, by zatrzymać się przy tym domu księży emerytów, mijaliśmy szpital. W tym szpitalu tak wiele pielęgniarek, tych, którzy udają się do chorych, tych, którzy jako lekarze pochylają się nad chorymi. W takiej refleksji nad tym Słowem Bożym i odnosząc do tej posługi, która jest w szpitalach, można się zastanowić, ile potencji miłości uruchamia się w szpitalu, w domach opieki, w takim domu emerytów. Ktoś by powiedział, to jest zawód. Takie są obowiązki tej posługi. One są w jakiś sposób wynagradzane. A jednak są pewne zawody, są pewne obowiązki, które są ściśle związane z powołaniem człowieka.
I tak jak z powołaniem człowieka wezwanego do kapłaństwa są związane prawa Boże, tak również ta posługa, która domaga się czasami heroizmu w pochyleniu się nad chorymi, musi być związana z przykazaniem miłości, żeby była piękna i żeby była nasączona również łaską Chrystusa, który przychodzi do człowieka. Zatrzymując się przy tym domu, może zastanówmy się, jak wygląda nasza posługa wobec chorych. Nie tak dawno rozmawiałem z kobietą, która mówiła o tym, jak wielkie wymagania stawia jej mama, która jest bardzo chora. Ta kobieta już potrzebuje też pomocy, ale jako córka stara się świadczyć wobec swojej matki miłość. Ileż miłości, takiej posługi miłości znajduje się w naszych domach. Znajduje się w takim domu jak ten, w szpitalach, w różnych domach opieki. Oby ta potęga miłości sięgała do nieba i oby ona była zadatkiem wielkiej łaski Bożej, którą Bóg chce nam okazać. Mówi Jezus na samym końcu tej Ewangelii, która przypada na tę niedzielę. Skoro ten uczony był wypełniony prawdą ewangeliczną, przykazaniami Bożymi, powinien podjąć czyn miłości. Mówi Jezus: idź i ty czyń podobnie. Pewno te słowa powinny sięgnąć do serca każdego z nas. Idźmy przez życie i sięgajmy do czynów miłości. Czasami trzeba się zastanowić, czy mój czyn miłości jest też wyrazem wdzięczności. Chociażby wobec tego kapłana, który wiele lat przeżył, oddając się całkowicie posłudze kapłańskiej. Czy rzeczywiście spotyka się z wdzięcznością po tylu latach swojej pracy bardzo gorliwej? Niechaj Chrystus prowadzi nas. Bóg jest miłością i niech On nas wspomaga.